Dziś w wiadomościach. Sensacyjna historia Kazimierza Rudzkiego, znanego aktora z Wojny domowej. Zagłębimy się w jego niespodziewane małżeństwo z kelnerką Walą, które miało burzliwy początek i stało się legendą PRL-u. Poznamy kulisy tej miłosnej opowieści i reakcje otoczenia. Zapraszamy.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Kazimierz Rudzki to niezwykle ceniona postać polskiej sceny teatralnej i filmowej, która wpisała się w serca wielu widzów, zwłaszcza za sprawą roli w kultowym serialu Wojna domowa. W serialu tym odgrywał postać ojca Pawła, męża kreowanego przez Irenę Kwiatkowską, który jako tymczasowo nieobecny mąż i ojciec ciągle podróżował w sprawach zawodowych. Jednak życie pana Kazimierza poza ekranem było równie interesujące i pełne niespodziewanych zwrotów akcji jak jego telewizyjne przygody. Już sam fakt, że jego ślub należał do najbardziej zaskakujących wydarzeń towarzyskich okresu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, stanowi o wyjątkowości tej historii. Nie jest to historia wymyślona przez scenarzystę, lecz prawdziwe życie, które może równać się z filmowym scenariuszem. Przed małżeństwem z kelnerką przy barze jego serce biło mocniej do innej słynnej aktorki, Danuty Szaflarskiej. Była ona jedną z najpiękniejszych kobiet na warszawskiej scenie. Szaflarska, która po wojnie zyskała ogromną popularność, miała wiele adoratorów, i to nie byle jakich. W kręgu jej zainteresowanych znaleźli się m.in. premier Józef Cyrankiewicz, co tylko potwierdza, jak niesłychane było wówczas jej zainteresowanie. Rudzki uchodził w środowisku za osobę o ogromnym uroku osobistym, uznawaną za postać niemal książkowego angielskiego dżentelmena, która zawsze doskonale kontrolowała swoje otoczenie. Jednak uczucia, jakie żywił do Szaflarskiej, wytrąciły go z tej codziennej równowagi. Dwukrotnie postanowił poprosić aktorkę o rękę, ale jego wysiłki spełzły na niczym. Ich historia stała się legendą w branży teatralnej, gdzie długo wspominano o jego kwiatowych gestach i emocjonalnych wzlotach oraz upadkach. Wybitny reżyser Erwin Axer, który znał Rudzkiego, opisywał jego uczucia jako pełne dramaturgii, niczym scenariusz pełen miłosnych dramatów, kwiatów i łez. Danuta, będąca wtedy po nieudanym małżeństwie z uznanym pianistą Janem Ekierem, o którym również niejednokrotnie rozpisywała się prasa, nie odwzajemniała jednak tych czułości wobec Kazimierza. Jej uczucia zatrzymały się na etapie kurtuazyjnej sympatii i mimo że darzyła Rudzkiego pewną formą przychylności, nigdy nie zapłonęła do niego gorącym afektem. Być może jej serce było już zbyt obciążone wcześniejszymi doświadczeniami, aby mogła otworzyć się na nową miłość. Kazimierz Rudzki, znany i ceniony aktor, którego twórczość zapisała się złotymi zgłoskami w polskiej kulturze, znalazł się pewnego wieczoru w typowym warszawskim lokalu. Tam pracowała Wala, kelnerka o ujmującym uśmiechu i przyjaznym usposobieniu, mająca 35 lat. Wieczór w knajpie był jak każdy inny, pełen gwaru, śmiechu i niekończących się zamówień od roześmianych klientów.
W tym hałasie Rudzki próbował utopić swoje smutki. Chodziły słuchy, że jego melancholia była wynikiem niespełnionej miłości do Danuty Szaflarskiej. Z tego właśnie przygnębienia postanowił rzucić się na głęboką wodę i zaproponował Walentynie małżeństwo. Miał wtedy 37 lat i chociaż jego propozycja brzmiała jak dowcip, Wala zgodziła się, myśląc, że to tylko niezobowiązująca zabawa. Jak się jednak okazało, Rudzki nie żartował. Kilka miesięcy później, w 1948 roku, Waleria Ablewska stanęła przed ołtarzem obok Rudzkiego, stając się jego żoną. Małżeństwo okazało się wyjątkowo udane. Mimo początkowego sceptycyzmu otoczenia, związek przetrwał niemal 3 dekady, aż do momentu, gdy Rudzki zmarł w 1976 roku. Plotki o nagłym ożenku szybko rozeszły się w kręgach warszawskiej bohemy artystycznej. Wielu traktowało to jako żart, inni ostrzegali aktora przed potencjalnym życiowym błędem. Rudzki, będąc świadom licznych wątpliwości, miał na to odpowiedź. Życie aktora to wypełnione niespodziankami sztuki bez prób generalnych. Siostra Kazimierza, Helena Głowacka, matka znanego pisarza Janusza Głowackiego, wspominała, że Wala potrafiła stworzyć mężowi idealne warunki do pracy, chroniąc go przed wszelkimi troskami codziennego życia. Była osobą zawsze pogodną, towarzyską i ułatwiającą życie wszystkim wokół. Dzieliła z Rudzkim zarówno jego sukcesy, jak i porażki, będąc jego najlepszym przyjacielem i najbliższą osobą. Chociaż wiele osób wokół żałowało, że para nie doczekała się dzieci, Rudzki i jego żona uznawali, iż na takie decyzje jest już za późno. Waleria została w żałobie po odejściu ukochanego męża jeszcze przez 10 lat. Do końca życia opiekowała się nim z ogromnym poświęceniem, gdy chorował. W końcu sama opuściła ten świat 15 października 1986 roku i spoczęła u boku Kazimierza na warszawskich Powązkach, pozostając na zawsze w jego bliskości.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.